W najbliższą sobotę 4 czerwca w Gołębiu odbędzie się wydarzenie długo wyczekiwane przez zawodników miejscowej drużyny piłkarskiej Hetmana oraz lokalną społeczność. W tym dniu oficjalnie zostanie otwarty stadion drużyny występującej w A-klasie. Liczący ponad 500 miejsc na trybunach obiekt z pewnością jest jednym z bardziej okazałych w tej klasie rozgrywkowej. Uroczyste przecięcie wstęgi zaplanowano na godzinę 14. Po okolicznościowych przemówieniach przedstawicieli samorządu oraz klubu przybyli na miejsce będą mogli obejrzeć okazały obiekt. Przedstawiciele gminy Puławy zapowiadają liczne atrakcje dla mieszkańców gminy, którzy pojawią się na stadionie, szczególnie dla tych najmłodszych. W sobotę wszystkich kibiców Hetmana czekają także piłkarskie emocje. O godzinie 16 drużyna rozpocznie swój premierowy mecz na nowym stadionie z zespołem Drako Kowala. Oczywiście gołębski zespół będzie występować na nowym obiekcie we wszystkich swoich meczach domowych. Całkowita wartość realizowanej przez blisko 2 lata inwestycji to ponad 4 miliony 800 tysięcy złotych. Ponad 1 600 000 pokryło dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Instytut Studiów Podyplomowych Wyższej Szkoły Nauk Pedagogicznych Filia w Puławach zaprasza do zapisów na studia podyplomowe. Przygotowanie pedagogiczne, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, zarządzanie w oświacie oraz wiele innych. W naszej ofercie znajduje się ponad 50 kierunków pedagogicznych i administracyjnych. Zapraszamy absolwentów szkół wyższych posiadających tytuł licencjata, magistra lub inżyniera, pragnących pogłębić wiedzę zdobytą w czasie studiów, a także uzyskać dodatkowe kwalifikacje. W szczególności adresujemy nasze studia do nauczycieli wszystkich placówek szkolnych i opiekuńczo-wychowawczych. Zapewniamy nowoczesny program kształcenia z wykorzystaniem technik kształcenia na odległość.